Już mam kondycję Maciej. Dzisiaj nagrywam się Brawl Stars. No i postaramy sobie otworzyć kilka cyneczek. Jeśli się nie uda, to nagram kilka rundek. Więc chodzimy do mojego konta. O! O! Tak, nagrałem rundkę, ale zapomniałem dołączyć. Odbierzemy sobie mapsi, jedna mapka to to będzie ok. Więc teraz chodzimy sobie po tacie. No i zabiorę sobie może tego Darela. Albo nie, zabiorę sobie Maxa. I zabiorę do mapsie to, no i zagram sobie dwie rundki. I będę w kolejnym odcinku, ludzie, no bo mało, no bo okazało się, ja łączyłem nagrywanie, mam małą baterię. Mm. O, zabiłem już. Tam mi dali wiecie, do jedynego, bo uciekanie. O, Nita, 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 Alunita, Alunita! I zabiłem Nitę. To H P i zabiłem Nitę. Tik głupi. Ulta i uciekaj. Okej. Chciałem parę cubów, jest ty drużyny. Wygramy to, myślę. I jeszcze jedzie jeden, jeden odcineczek. To będzie jutro o godzinie, nie wiem, w sumie. Może siedemnastej lub o osiemnastej. Jedzie, wiedzie, jedzie. No patrzcie tu, nie? Dawno nie grałem Maxem, ale się nie wygrałem. Tak można powiedzieć. Moja osobka się urodziła. Idziemy, ja idę tutaj, idę i dołu, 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 dołu. No dobra, okej, okej. I Dyglana będzie piękna. I Dyglana zabiłem. Dyglana ja do góry nie ginąłem, widzieliście? Wziąłem pucharków, dobrze. Okej, sześć razy wygrany Maxem. No to jeszcze jedna rundka. O, może sobie otworzymy Big Boxa nawet. Jak teraz będzie wygrana. Zobaczymy. No i gramy mapcie kolejną.
Okej. Tu jest Szelka. <clears throat> No i jedziemy drugą mapę i będzie koniec. <clears throat> O. No to Szelka tam bij. No i ty tutaj sobie lecimy, ludzie. Tam jest El Primo. Zaraz z niego doja- dojadę i... No nie. No nie! Może o to, że mi się Big Boxa, to ja biję sobie. No bo nie byłem uszykowany trochę. <laughs> Żartowałem. No to teraz mój... No to pytałem mojego brata Kubę, przywitaj się.
Elo, elo.
Tam jest Bibik. Tutaj Bibi. Ludzie, ludzie, ła! Ła!
Że jutro ze mną nagra odcinek, a nie z jakąś szelą se biega w kółko.
<laughs> No tak, gram jutro tego.
Jej!
E, nie wiem, kiedy odcinek leci na YouTube'a.
Może jutro z rana.
Może jutro lana, a drugi odcinek o siedemnastej, szesnastej lub o osiemnastej.
Ale bardziej o osiemnastej.
Bardziej tak o osiemnastej, a mój brat mówi, bo Kuba montuje X zielo.
Bo ja montuję. X D. No zginiesz, gościuwa.
Nie ginę nigdy!
No zginąć. O, jeszcze Bawlej ci tymi kulami, piwami rzuca w łeb.
Uwalię!
O, jeszcze, o, gówniata Bibi.
Nie zabili sielka, nie gin, proszę.
Głupia Bibi.
<laughs> Nie mów tak się na moim odcinku!
Mówię normalnie X D. No please, Szela, zgiń.
X D.
O, pa, Szela ginie.
Uuu, i ja co łoziłem.
O nie, ten typo. Proszę nie dojeżdżaj i...
<laughs> Trzecie miejsce. No i się kończymy odcineczkiem, papa ludzie. Jutro, we... no, no to jutro osiemnaście odcinek, no do zobaczenia, papa. osiemdziesiąt łapek w górę.